Oczy masz jasne. Uszy czyściutkie. Teraz otwórz buzię i powiedz u, u, a, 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 małpko.
U, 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 a, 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 a.
Doskonale. Wszystko na razie wygląda bardzo dobrze. Helu, możesz mi podać...
Szkło powiększające?
Co bym bez ciebie zrobiła?
No i bardzo dobrze, że wcale nie musisz tego sprawdzać.
To takie dobre hmm czy złe hmm, Dosiu?
Raczej muszę obejrzeć twój brzuszek dokładnie, zanim postawię diagnozę. Wiesz? Nie ma się czym przejmować.
Dobrze, ale Dosiu, brzuszek znów mnie straszliwie swędzi.
Spróbuj się nie drapać, dobrze? Bo będzie jeszcze gorzej.
Ale mnie strasznie swędzi. Jest dużo lepiej, gdy się drapie.
Swędzi, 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 och, jak to swędzi, swędzi, swędzi stale mnie. Tak bardzo jest źle, że w kółko chce się drapać.
A ja radzę lepiej nie.
Z daleka łapy staraj się od skóry swędzącej mieć.
Kiedy się drapiesz, bardziej swędzi, więc się nie drap i grzecznie siedź.
Nie drap i grzecznie siedź! Swędzi, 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 och, jak swędzi!
Czuję swędzący blues. Och.
Więc porzuć drapanie, obraź się na nie i wrzuć z nim sobie na luz, i wrzuć z nim sobie na luz.
Dobrze, nie będę drapać!
Brawo, Glorio!
Doskonale, Glorio. Postawiłam diagnozę. Helu?
Wielka księga au au.
Glorio, cierpisz na swędzącą niewolną drapiozę.
Ua, swędzącą nie wolno, co takiego? O, to chyba straszna choroba!
O, teraz trzeba cię przytulić. Mocno przytulić. Przytulaniec, kochani!
Czy umiesz wyleczyć tę swędzącą nie wolno coś tamozę, Dosiu? Czy ja jeszcze będę się śmiała?
Nie było jeszcze zabawki, której nie mogłam wyleczyć.
Nie martw się, jeśli ktoś może sprawić, żebyś znowu się śmiała, to Dośka.
Muszę tylko pomyśleć, jak zlikwidować te pęknięcia na twoim brzuszku. I wtedy przestanie cię swędzieć.
Jeśli mój brzuszek wciąż będzie swędział, to taką zabawką Dosiek nie będzie chciał się już wcale bawić.
Czekaj, czekaj. Dosiek! Gdy swędziała go ręka, mama dała mu lekarstwo. Glorio, może nie wiem, jak ci pomóc, ale znam kogoś, kto wie. Najlepszą lekarkę w domu, moją mamę.